Głównym kapitałem, jakim dysponuje Wydział Elektryczny, to są oczywiście ludzie. Kadra naukowa naszego wydziału realizuje szereg tematów badawczych. Na szczególną uwagę zasługuje zespół energoelektroników. Jego osiągnięcia to jest efekt wielu lat pracy, poczynając już od m.in. profesora Tadeusza Citki, przez profesora Mariana Dubowskiego, po obecnego kierownika tego zespołu, profesora Andrzeja Sikorskiego.
Politechnika Białostocka ma bardzo długi czas współpracy z wojskowymi instytucjami naukowo-badawczymi, która zaczęła się realizacją projektów, a następnie stworzyliśmy konsorcjum, które stworzyło projekt. Projekt został pozytywnie oceniony przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Projekt dotyczy rekonfigurowanego zasilacza do zasilania statków powietrznych na napięcie 28 V i 270 V.
System zasilania statków powietrznych jest przystosowany do współpracy z trzema standardami napięć sieci trójfazowych. Ponadto system potrafi jednocześnie wykonać obsługę naziemną. Nowy standard 270 V napięć DC umożliwia obsługę naziemną takich jednostek powietrznych jak myśliwce F-22 czy F-35. Dzięki przemyślanej konstrukcji dobrowej odpowiednich topologii, wykorzystaniu półprzewodników z węglika krzemu oraz wysokiej częstotliwości transformacji energii uzyskaliśmy bardzo wysoki współczynnik sprawności układu, sięgający ponad 95%. Ponadto dzięki zastosowaniu zaawansowanych algorytmów sterowania uzyskaliśmy bardzo wysoką jakość napięcia wyjściowego w stanach ustalonych, a także niespotykanie szybką reakcję w stanach przejściowych. Obecnie na rynku nie ma dostępnych urządzeń o tak szerokim zakresie zastosowania, tak uniwersalnych i o tak wysokich parametrach jakościowych.
Żeby sfinalizować projekt urządzenia, urządzenie musi przejść badania, które potwierdzą spełnienie wszystkich parametrów, zarówno mechanicznych, jak i elektrycznych, jakie są zalecane w normach dla takich urządzeń. Każde urządzenie wdrażane na rynek musi przejść badania pod kątem kompatybilności elektromagnetycznej, czyli zbadane zostaną, jaki poziom zakłóceń generuje urządzenie, zarówno tych przewodzonych, jak i promieniowanych. Do tego dochodzą takie parametry jak temperatura pracy półprzewodników i czas, jaki jest potrzebny od włączenia urządzenia do zgłoszenia pełnej gotowości.
Uzyskaliśmy bardzo ciekawe rezultaty na poziomie światowym. W związku z tym biuro podjęło decyzję, że chce z nami współpracować dalej i stworzyliśmy konsorcjum, które pozwoliło potem dalej realizować projekt. I to nie jest ostatnie słowo, zamierzamy jeszcze dalej współpracować. Mamy kolejne pomysły, zarówno my, jak i biuro, na kolejną współpracę, jeśli chodzi o projekty dotyczące zasilaczy.